Nie wszystko musi brzmieć ładnie. Ważne, żeby było prawdziwe. Wstaję rano, nie zawsze chcę się wstać. Nie każdy dzień ma sens, ale każdy trzeba znać. Kawa stygnie szybciej niż plany w głowie, a świat nie pyta, czy dziś dasz sobie radę. Nie mam wszystkiego, co chciałem mieć, ale mam spokój, a kiedyś nie miałem nic. Były noce, gdzie łatwiej było zniknąć, niż powiedzieć głośno, że nie ogarniam. Nie szukam litości ani braw. Każdy niesie swoje, ja niosę czas. Jeśli jeszcze stoję na nogach dziś, to znaczy, że było warto przeżyć ten syf. To nie jest bajka, to jak jest. Czasem boli bardziej, czasem lżej. Nie mam recepty, nie mam snu. Mam tylko drogę i każdy mój ruch. To nie jest bajka, to mój dzień. Nie wszystko gra, ale idę przez to. Jeśli pytasz, czemu dalej tu jestem, bo nauczyłem się żyć z tym, co jest. Ludzie odpadali, gdy przestałem pić. Nagle mniej telefonów, ciszej w drzwi. Nie mam żalu, każdy wybiera. Ja wybrałem życie, nie zapomnienie. Nie mówię, że jestem święty, po prostu nie chcę już wracać tam, gdzie dzień zaczynał się od kaca, a kończył na obietnicach bez znaczenia. Nie muszę nikomu nic tłumaczyć. Najważniejsze, że patrzę w lustro i nie uciekam. Jeśli ktoś odszedł, bo zmieniłem kurs, to znaczy, że nigdy nie szedł obok. To nie jest bajka, to jak jest. Czasem boli bardziej, czasem lżej. Nie mam recepty, nie mam snu. Mam tylko drogę i każdy mój ruch. To nie jest bajka, to mój dzień. Nie wszystko gra, ale idę przez to. Jeśli pytasz, czemu dalej tu jestem, bo nauczyłem się żyć z tym, co jest. Dziś wolę ciszę niż fałszywy śmiech. Wolę jedną rozmowę niż sto pustych hej. Nie szukam sensu w cudzych życiach. Wystarczy, że ogarniam swoje. Nie wiem, co będzie za rok czy dwa, ale wiem, że nie chcę się już cofać tam. Jeśli jutro znów będzie ciężko wstać, wstanę, bo tak właśnie wygląda zmiana. To nie jest inspiracja, to jest życie.